Lew i koziorożec. Duet jak z innej bajki. Lew wchodzi na scenę w złotym płaszczu, a koziorożec już od godziny czeka na niego z listą obowiązków i budżetem na przyszłość. Jeden pragnie blasku, drugi stabilności. I w tym kontraście tkwi magia. Lew uczy koziorożca, że życie to nie tylko Excel. Koziorożec przypomina lwu, że nawet królowie muszą czasem płacić rachunki. Bywa iskrząco, zwłaszcza gdy lew zapomina o planach, a koziorożec nie zapomina niczego. Para, która może zbudować imperium, o ile wcześniej nie pokłóci się o kolor firanek w salonie władzy. Gdy się dogadają, stworzą związek z klasą, charakterem i kalendarzem pełnym wspólnych planów. A jeśli nie, to lew odejdzie dramatycznie, a koziorożec odnotuje to jako doświadczenie emocjonalne 2025. Chcesz wiedzieć więcej? Napisz do mnie.